Pani Bożeno, spotykamy się po kilku latach znów w Kłodzku, ponieważ osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli w tym roku, wydarzyła się znów zadziwiająca sytuacja, jeśli chodzi o ruch drogowy, o panią i o policję. Proszę powiedzieć, skąd pani jechała osiemnastego maja po przetargu, jeśli chodzi o zakup ziemi na dalsze inwestycje?
Ja jechałam z góry, z Łukasińskiego zjeżdżałam tutaj. Tu sobie przypomniałam, że przecież jak jestem tutaj na tej ulicy, to muszę zawrócić i tu zawracałam. Tu zawracałam do sklepu po prostu po zakupy.
Bo chciała pani wrócić się do sklepu po zakupy, ponieważ na pani terenie toczyła się inwestycja budowlana, bet-, przyjeżdżały betoniarki i tak dalej.
Tutaj jechałam, zawróciłam na tym krągu, jechałam tutaj do góry.
Mhm.
Tu to, to było na tym pasie, gdzieś w połowie tej drogi, w połowie tych owoców, nie?
Mhm.
Z przeciwka z góry na moją maskę wskoczyło auto, po prostu tego pana i ja wyleciałam z tego auta, przyhamowałam strasznie i mówię, co pan robi, dlaczego?
Mhm. Czyli on zajechał pani drogę?
Tak, on na maskę moją wjechał z lewego pasa na, na, mój, na mój prawy pas, którym ja kierowałam, nie?
Mhm.
I po prostu ja wyskoczyłam do niego, mówię, co ty robisz? Ty, jest, ty, jest, ty jesteś piana, jeździsz zygzakiem po drodze. Tak do mnie, tak do mnie.
On tak mówi.
Ja jestem byłym emerytowanym policjantem i mam prawo, już dzwoniłem po policję, mam prawo, ty będziesz zaraz dmuchała w balonik, będzie ci krew pobierana i tak dalej. O, ten pan na górze tam siedział, o tak w oknie jak tego, to z tym policjantem właśnie rozmawiał.
Aha, mamy.
W tym oknie, tak.
Rozumiem.
I tutaj ja wyleciałam do niego, jesteś piana, na te słowa jesteś piana. Po prostu popatrzyłam, a z góry jechało też auto, lej go, lej go. Ja mówię, no jak go mogę lać, jak przecież ja już stanęłam i tego. Wycofałam tym autem, tutaj do tyłu cofałam, on cały czas mi na masce jechał, cały czas do przodu, za mną się po prostu pod tego.
Mhm. Aha.
Sytuacja była tego typu, że ja wycofałam tutaj i udałam się.
Tutaj momencik, jest ślepa ulica, ale wjechać można.
Tak, ślepa ulica, wjechać można, tak.
To jest bardzo istotne. Można wjechać.
I tutaj w tą ulicę po prostu wjechałam do góry.
Tyłem?
Nie, tyłem do, do tyłu tutaj i przodem tak jak tego.
Nie, przodem. Rozumiem.
I tutaj mamy, zaparkowałam, panie redaktorze, tutaj jak ta osobówka stoi, ta pierwsza. Chciałam wycofać. Ten pan podjechał mi niestety, tak, jak pierwszy srebrny samochód, a on mi tak zajechał drogę, jak ja w tej chwili stoję.
Czyli tak jak tutaj ten srebrny samochód.
I po prostu tak.
Tak tutaj, czyli tak pani za, zablokował wyjazd.
Tak, tak mi zablokował drogę, że ja ani w tył, ani w przód, nie? Ja do niego mówię. Mówię, proszę pana, ja się śpieszę, bo mam budowę. Nie, ty jesteś pijana, ty jesteś po prostu, zrobił ze mnie alkoholiczkę.
Mhm. I nie wypuścił pani.
Nie wiem, nie, nie wypuścił mnie, więc ja dzwonię do i o, o, obrzydliwie mnie oskarżał, w ogóle wyzywał i tak dalej.
Mhm.
Ja mówię, ja dzwonię do Piotrka, mówię, no popatrz, no zobacz, posłuchaj, co on krzyczy.
Mhm.
On się trochę tam, yy, tak, zadzwoniłam do syna, mówię, dawaj przyjeżdżaj, bo, bo są sytuacje tego typu, że sama, on jest sam, tak, a on po prostu sobie, yy, to znaczy się na piechotę mogłam odejść, porzucić ten samochód, zamknąć, chyba tak, ale on może by leciał za mną, by mnie szarpał czy coś takiego.
Do syna pani zadzwoniła. Że pani jest, jest pani pozbawiona wolności przez tego kierowcę, tak? Czy mogła pani odejść na piechotę? Aha. Czyli mówił, że jest policjantem.
Tak, jest policjantem byłym i ja muszę czekać po prostu tutaj na radiowóz, po prostu na rzeczy, na rzeczy tego typu, nie?
Mhm. Ile pani czekała na ten radiowóz?
Z półtorej godziny tutaj ta akcja się toczyła.
Czyli tam inwestycja budowlana, betoniarka, beton.
Tak, ja po prostu miałam piętnaście minut czasu wyskoczyć po prostu po tego. Na dwunastą miałam ten beton, przesun- tu już, tu już widzę, co się dzieje. Przesuwam ten beton na pierwszą godzinę.
Mhm.
Bo myślę, że ta policja przyjedzie w ciągu pół godziny. Zaraz po prostu porobimy to wszystko i będzie wszystko w porządku. Tutaj, aha, prze, pierwsze przeleciała na sygnale, policja poleciała tam gdzieś, bo nie zatrzymała się, bo powiedzieli, że zmyliło ich to, bo srebrne jego auto stało tak jak mój Tiguan.
Nie zatrzymała się.
Ja stałam tym czarnym Tiguanem, bo oni szukali Tiguana, policja czarnego, nie?
Tak.
I stwierdzili, że po prostu moje auto stoi tutaj, nie widzieli i stamtąd po prostu na jego telefon, aha, jeszcze on tak uchylił drzwi i mówi tak, no dawajcie, gdzie oni są, bo ja już muszę ich mieć tutaj na, natychmiast.
Czyli zachował się jak dowódca policji.
Czyli tak, jak dowódca po prostu, że z kimś po prostu tam, na, gdzie oni są, bo dawaj, dawaj, szybko, szybko i tego, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy on się bał, że ja po prostu ucieknę z tego miejsca zdarzenia, czy co, nie wiem, panie redaktorze. Trudno mi po prostu stwierdzić sytuację, ale sytuacja była nie, nie tego.
I przyjechała policja po półtorej godziny.
Tu przyjechała policja.
Czy była pani badana alkomatem, tak jak on stwierdzał, że pani jest pod wpływem alkoholu?
Tak, tak. Ja sama chciałam się zbadać i chciałam, żeby zrobili protokół z tego ty, zajścia sprawy, no bo zero zero.
Co pokazał alkomat?
Czyli...
Tak, ale jeszcze, o ja on mówi, ty jesteś piana. Ja mówię, że nie, ty jesteś piany do niego, nie? A on mówi, ja nie, ty jesteś piana. Dmuchnij do mnie. Ja mu uchnęłam, ale to nic nie dawało.
Mm.
Czekaj, bo ja już zawiadomiłam policję, tak?
Mm, mm.
Takie słowa po prostu padały z jego ust. Na chama, czekaj i koniec normalnie.
Ym, czy policjanci przebadali tego kierowcę, który pani zatrzymał?
Nie, ja prosiłam po prostu po moim zbadaniu alkomatem, żeby jego też przebadali. Oni nie widzą takiej potrzeby, bo ten pan zgłaszał. Tak mi powiedzieli.
No rozumiem, ale zajeżdżał pani drogę, zachował się w sposób nieracjonalny.
Za, ale oni tego nie widzieli. Oni już widzieli, jak mój samochód w stanie spoczynku tutaj stał. Oni tego, tego momentu całego nie widzieli.
Mhm. Rozumiem. Ja pytałem w Komendzie Powiatowej Policji w Kłodzku, otrzymałem informację od pani rzecznik, że nie przebadali dlatego, że jego stan psychiczny nie wskazywał na to, że może coś być z nim nie tak w tej sytuacji. Jaka jest pani opinia na ten temat?
Ja podejrzewam, że on był pod, pod,
Pod jakimś wpływem?
pod jakimś wpływem, bo był agresywny, był po prostu taki burancki, był zapewny siebie. Później jak już syn przyjechał i tego, zażądał tej legitymacji i on pokazał tą legitymację, on poczytał, od, od kiedy to strażnik poli-, e, kryminalny jest policjantem.
Ale strażnik kryminalny czy strażnik więzienny?
Więzienny, przepraszam, no z, z, z więzienia, z więzienia, tak, to tego.
Strażnik więzienny.
A on do niego mówi, to tak samo jak fu-, funkcjonariusz policji do mnie i do niego, nie?
Aha.
No to więc oddał syn mu tą legitymację, po prostu zobaczyliśmy adresy, zobaczyliśmy klienta, wszystko ja sobie spisałam, numer rejestracyjny pojazdu też, zaraz weszłam do auta, zapisałam sobie dane jego i tak dalej.
Mm.
No natomiast pan komendant wysłał mi, powiadomiłam komendę pismem też o tym, że oni w błąd wprowadzę, została policja w błąd wprowadzona i tak dalej, żeby już takich miejsc nie było i żebym ja już wreszcie miała spokój na tym Kłodzku, bo to, to, to każdy sobie może do każdego wjechać, przyjść na prywatną posesję, powiedzieć oddawaj ty mi, ty jesteś piana, czekaj tutaj i tego, zrobić z kogoś wariata.
Mhm. To nie pierwsza sytuacja sporu pomiędzy panią a policjantami w Kłodzku. Przypomnijmy, dziesięć lat temu poprzez e, zaparkowanie pod bankiem, jak się okazało, to znak był źle ustawiony, bo pani dzisiaj można podjeżdżać z pieniędzmi, wówczas e, został wezwany radiowóz.
Tak, też był spór. Tak, pod bankiem, gdzie ja wiozłam pieniądze. Tak.
Dwóch bezpośrednich świadków, przypomnijmy, strażnik miejski oraz mężczyzna, który wzywał policjantów, oni nie widzieli, nie słyszeli, żeby pani obrażała policjantów. Oni wytoczyli pani proces, pani została skazana. Ale ja bym chciał jeszcze wrócić do tego zdarzenia kolejnego, bo pani straciła przez moment prawo jazdy.
Tak.
Również to było chyba z osiem lat temu. Jak to się stało wtedy?
No,
Sędzia, sama pani wymyśliła zarzut, z tego co pamiętam, że pani wjechała pod bank, łamiąc...
tak. Przepisy.
E,
Czy nie, to znaczy się ja te prawo jazdy miałam, bo ja pisałam pismo.
ale najpierw pani straciła i dopiero pani musiała się odwoływać do komendanta wojewódzkiego policji.
Tak, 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 tak. Tak, że ze względu, że prowadzę interes i muszę mieć te prawo jazdy, jest niezbędne.
I że, i że sędzia popełniła błąd, bo, bo biegły stwierdził, że znak był...
Niezbędne. Tak, tak. Ja nie wiem, czy oni tutaj nie byli zgromadzeni, czy nie, żeby syn nie przyjechał, bo pan policjant pyta, a skąd pan się tutaj znalazł do niego? Nie, no mama dzwoniła, ja słyszałem o Belgii tego pana do telefonu i słyszałem, że jest bardzo źle, no i na akcję się udałem i on tutaj tym Mercedesem białym też zaparkował z tyłu.
Mhm. Mhm. Były takie sytuacje również w przeszłości, że e, za wycieraczką pani znajdowała jakieś informacje co do gróźby, że, u, u, że pani zostanie ukarana za e, e, jakieś rzekome przewinienia drogowe i tak dalej.
Tak, bardzo brzyd, tak, bardzo brzydkie informacje, nie?
O co chciałaby pani zaapelować do komendanta powiatowego policji w Kłodzku, jeśli chodzi o pani przemieszczanie się w trzeźwości? Przypomnijmy jeszcze bardzo ważny e, e, fakt, że pani również była ofiarą wypadku, bo mężczyzna wjechał w panią czołowo i również pojawiły się w internecie informacje również wtedy, że pani jest nietrzeźwa, co się okazało nieprawdą.
O, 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 jak pan następna jechał. Tak. Mm.
Policja ustaliła, w którym budynku nastąpił ten hejt po badaniach elektronicznych, ale nie potrafili ustalić, który z domowników.
Ale w którym budynku to było? Gdzie to było?
No ja tego nie wiem. Policja mi poinformowała wtedy, że mają te informacje, ale nie mogą przekazać, bo jest kilku domowników i nie wiedzą, który z nich...
Aha, ustaliła. Aha. Ale to niech powiedzą gdzie, w którym, który to budynek, ale który to budynek?
No właśnie, ale odmówili. No ale właśnie, no to...
Który to budynek?
No właśnie.
Gdzie to było? W Kłodzku, w kierunku Jaszkowej, czy to było koło sądu blisko? To ja już bym była zorientowana bliżej.
Ale pani wie, że oni umorzyli e, skutecznie, no i...
Tak, no ja, ja bym, ja specjalnie, celowo. I mnie się wydaje, że to jest jedna i ta sama osoba, która cały czas to robi. To jest jedna i ta sama osoba, panie redaktorze, która to właśnie robi.
Mhm.
Cały czas. I
Czy myśli pani, że ma to podłoże jakieś biznesowe, jeśli chodzi o e, kwestię konkurencji tutaj na rynku?
e, myślę, że tak. Myślę, że tak.
Mhm.
W tych przypadkach myślę, że tak.
Pani firma cały czas się rozwija. Wtedy jeździła pani e, Volkswagenem Golfem, dzisiaj jeździ pani Tiguanem. Czy może być tak, że...
Ale, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo ja jeździłam firmowym poznańskim autem, także to były z firmy auto z Poznania, także tutaj, tutaj nie ma czym ja będę jeździć.
Mhm.
Ja mogę jeździć zwykłym samochodem i kim ja będę, to też nie.
Mhm.
Tu się liczy praca. Ja, żeby się zmierzył każdy ze mną, jak ja pracuję od pół do piątej rano, wstaję i proszę pana, pracuję do dziesiątej, zamykam bramę za myjnią, no to ja mam o dziesiątej wieczór zamykam bramę, o dziewiątej, no różnie jest.
O dziesiątej wieczorem. Mhm.
Już jestem taka padnięta, nieraz czekam na tego ostatniego klienta, bo on się jeszcze chce umyć, tam różnie ludzie przyjeżdżają, prawda? No i po prostu robię to tak, jak robię, nie?
Czyli y, Tutaj okoliczni nie widzą tej ciężkiej pracy, tylko widzą pani sukcesy.
Tak, oczywiście, ja c- i ciągle mam i, i po prostu, wie pan, no z, ni- z niczego się nie bierze. Idź sobie weź kredyty do banku i też będziesz miał, no nie ma problemu jeden z drugim.
Mhm. Mhm.
Czego tu zazdrościć? Czego tu zazdrościć? A ktoś, y, ja nie wiem, y, po prostu <clears throat> ja y, <laughs> tego nie rozumiem w ogóle, panie redaktorze. Ja tego nie rozumiem, bo to nie jest przypadek. To nie jest przypadek. Oni, jak ja wychodziłam z ratusza, oni mnie tutaj po tych ulicach musieli dobrze szukać.
Po tym przetargu.
Teraz, teraz właśnie ja skazałam, że dzisiaj będzie T V N kryminalny tutaj na tej ulicy, e, że będę miała wizję i, i tak dalej i, i ten, no to już ta osoba zjeżdżała, to jest ta Ukrainka, ty, ty tą, y, po prostu tym srebrnym autem.
Mhm.
W ten czas jechała do góry, zjeżdżała, jak myśmy szli tam na wizję tamtą i teraz też zjeżdżała z dołu.
Mhm. Czyli, czyli...
Czyli podłoże jest pewnie, na pewno jedno i to samo.
Mhm. E, mamy informację również, że ten e, rzekomy policjant po tym, e, po tych wszystkich działaniach policji przeprosił panią, tak napisała e, kom, rzecznik prasowa Komendy Policji w Kłodzku.
Jedno i to samo.
Natomiast ja zapytałem e, rzeczniczkę Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu, czy zostaną wyciągnięte jakiekolwiek konsekwencje wobec człowieka, który się podaje za policjanta, bo on się fałszywie podał za policjanta.
Mhm. Podaję, no niestety. Mm.
Co pani uważa? Co powinni, jaką decyzję powinien podjąć komendant wojewódzki policji we Wrocławiu, jeśli chodzi o tego typu sytuację poddawania się za policjanta?
Ja myślę, że powinien, y, po prostu powinien dać mu pięć tysięcy kary na dom małego dziecka.
Mhm.
Żeby to się po prostu rozstrzygło już za ten mój czas stracony, za te moje po prostu do, dopingowanie mnie i tak dalej. Ja podejrzewam, tak jak podejrzewałam, po tych dzisiaj, dzisiejszych tutaj dwóch zjazdach, takich ciekawych, to, to to auto właśnie zjeżdżało, ten Seat taki złoty, no to, że, że to jest jedna i ta sama osoba.
Mhm. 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 Mhm.
Budynek, jak policjanci nie mogli ustalić, bo jest wiele rodzin, to chyba będzie tamten, panie redaktorze, i to, to zmierza do jednego. O.
Mamy nadzieję, że zarówno komendant policji w Kłodzku, jak i komendant wojewódzki policji we Wrocławiu dokładnie przeanalizują tą sprawę, bo ja zapytałem, czy tutaj w Kłodzku na równi traktuje się obywateli, czy właśnie ze szczególną uwagą ktoś e, przygląda się, w jaki sposób pani pracuje, w jaki sposób pani przemieszcza się po mieście i w jaki sposób pani być może gdzieś uprzykrzyć poruszanie się po drogach publicznych, mimo że pani ma prawo jazdy, które, jak przypomnimy, osiem lat temu nie, bezprawnie zostało pani zabrane po interwencji medialnej i po, po interwencji pani u komendanta wojewódzkiego policji zostało zwrócone jako niesłusznie odebrane.
Nie. Nie. Tak.
Więc pytanie, kiedy zakończy się szaleństwo działań na szkodę obywatelki Bożeny Zalewskiej w Kłodzku?
Nie wiem, panie redaktorze, to jest za małe miasto i za dużo y, po prostu ludzi bardzo złych chyba. Mam więcej chyba wrogów, jak y, po prostu tego. Ale niech się biorą za nie narkotyki, nie picie, tylko za pracę z ludźmi od rana do wieczora. Po prostu ja zatrudniam ośmiu, o, ośmiu pracowników, panie redaktorze, pięciu uczni w szkole. I ja cały czas pracuję na to wszystko. Mi nikt nic nie dał i kupę kredytów mam na dzień dzisiejszy i jakoś sobie radzę, wychodzę do przodu.
Pani Bożeno, życzymy wszystkiego dobrego, a my będziemy uporczywie domagać się odpowiedzi na pytanie, co się stało w tym miejscu. To jest ulica Kolejowa, z tego co widzimy na tablicy, chociaż różne nazwy padały, Nowy Świat i tak dalej.
Mhm.
Widzimy, że chodzi o ulicę Kolejową w Kłodzku, całkiem niedaleko centrum miasta. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Jest dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Okazuje się, że po dziesięciu latach znowu pani Bożena Zalewska z Kłodzka, biznesmenka, która zatrudnia e, pracowników szkoli, uczniów, ma problemy, jeśli chodzi o kwestie funkcjonariuszy policji. Przypomnijmy, że dziesięć lat temu w wyniku interwencji pod bankiem, gdzie wpłacała dużą kwotę pieniędzy, została skazana na sto dwadzieścia godzin prac społecznych, pomimo że dwóch świadków bezpośrednich tego zdarzenia pod bankiem nie potwierdziłoby, obraziła policjantów. Jednym z nich był strażnik miejski, którego obecność na miejscu ukryli policjanci z Kłodzka. Teraz osiemnastego maja pani Bożena Zalewska wracała z, ze, z przetargu. Postanowiła kupić ziemię, inwestować i wracając zajechał drogę jej samochód i wyskoczył człowiek, który podawał się za policjanta. Stwierdził, że ona jest pod wpływem alkoholu i dokonał zatrzymania jej. Całość trwała półtorej godziny. W międzyczasie w miejscu, gdzie pani Bożena prowadzi interesy, przyjechała betoniarka z betonem. Tutaj wszystkie dokumenty są w posiadaniu naszej redakcji. Więc opóźniły się prace budowlane, pojawił się patrol policji i okazało się, że pani Bożena Zalewska nie jest pod wpływem alkoholu, a mężczyzna najprawdopodobniej nie jest policjantem, tylko emerytowanym strażnikiem więziennym. Więc pytanie o to, kto i dlaczego zdecydował się, by tę interwencję zakończyć bez żadnych konsekwencji dla człowieka, który dokonał zatrzymania, być może pozbawienia wolności panią Bożenę Zalewską na półtorej godziny.
Sprawa jest o tyle dziwna, że jeszcze w międzyczasie, chyba w roku osiemnastym czy dwa tysiące dziewiętnastym, doszło do zdarzenia drogowego. Pani Bożena została uderzona czołowo przez kierowcę, który zjechał na lewą stronę. Na szczęście skończyło się na potłuczeniach. Natomiast w internecie pojawiła się fala hejtu, że pani Bożena Zalewska jechała pod wpływem alkoholu. Okazało się, że to nieprawda, bo funkcjonariusze również wtedy zbadali alkomatem panią Bożenę. Okazało się, że jest trzeźwa. Wynik zero przecinek zero zero. Natomiast ani Komenda Powiatowa Policji w Kłodzku, ani Komenda Wojewódzka Policji nie potrafiła ustalić, ustalić kto wysłał te pomówienia, kto je zamieścił na stronie, na lokalnej stronie dziennika w Kłodzku. Pomimo że były adresy I P, były dokładne wskazania, sprawa została umorzona, bo się okazało, że jest to budynek, a w budynku mieszka kilka osób. I nie wiadomo, czy to zrobił dorosły mężczyzna, czy dorosła kobieta, czy któreś z dzieci, ale pani Bożena nigdy nie dowiedziała się, kto ją obarczył takim kłamliwym wpisem. Okazuje się, że sprawność działania funkcjonariuszy policji względem pani Bożeny Zalewskiej jest zdumiewająco szybka i sprawna, a jeśli chodzi o obronę jej praw i jej dobrego imienia, to okazuje się, są problemy. Pani Bożena Zalewska wczoraj, czyli dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wystosowała oficjalne pismo do komendanta powiatowego policji w Kłodzku. Dołączyła opis zdarzenia i domaga się ukarania mężczyzny, który podał się za policjanta w sposób fałszywy i powiadomił funkcjonariuszy o rzekomym przestępstwie, którego ona nie dokonała. Jak to się stało, że przez półtorej godziny nie mogła odjechać? Mężczyzna, który ją zatrzymał rzekomo, strażnik więzienny, który powinien mieć doświadczenie i rozpoznać, czy ktoś jest pijany, czy nie, dokonał niewłaściwego rozpoznania, a całość okazuje się jest gdzieś bez ciągu dalszego. Pani Bożena złożyła wniosek o ściganie tego mężczyzny za złamanie prawa, za złamanie kodeksu z pewnością wykroczeń, czyli poinformowania policji o przestępstwie, które w rzeczywistości miejsca nie miało. Zobaczymy, w jaki sposób do tego podejdą funkcjonariusze w Kłodzku. Na razie na nasze pytania oficjalnie Te pytanie wysłaliśmy w ubiegłym tygodniu. Jeszcze odpowiedzi nie mamy na piśmie. Mamy wstępne informacje. Policja Kłodzka potwierdza, że rzeczywiście takie zdarzenie miało miejsce i że rzeczywiście pani Bożena Zalewska była trzeźwa. Natomiast nie został przebadany mężczyzna, który ją zatrzymał na półtorej godziny. Więc pytanie o równość obywateli względem prawa i względem obowiązku funkcjonariuszy podczas interwencji, która jest no, co najmniej dziwna. Będziemy się tej sprawie przyglądać, będziemy informować na bieżąco, jakie są ustalenia również Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu, ponieważ dzisiaj biuro prasowe obiecało przyjrzeć się sprawie, poprosiło o szczegółowe dane i mailowo wysyłamy zapytania i będziemy oczekiwać na odpowiedzi, które opublikujemy na naszym portalu Patriot dwadzieścia cztery, a również poinformujemy w najbliższych dniach poprzez naszą stację Telewizja Patriot dwadzieścia cztery kropka net. Robert Rewiński, Wrocław. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.